Siema, ja jestem Petres i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną Spiks.
Siema!
Um, no, um, no znowu, znowu długo nie było Crafteda. Tak, wiem, nie musicie mi tego wypominać, ok? Dobra. Um, a dzisiaj, um, jako iż w moich regionach spadł śnieg, to w, będziemy bitwy na śnieżki na Craftedzie. Czy, czy to podchodzi pod brutalność swoją drogą?
Um, nie wiem.
Dobra, uznajmy, że nie. Dobra, ko kogo pierwszego?
Um, nie wiem, może będziemy rzucać... Może znajdźmy jakiegoś Steve'ka albo Alex.
Em, mam, mam taki bardzo nietypowy pomysł. Mm, to jest helper.
Hmm. Rzucamy helpera?
Trzy, cztery.
Cztery. Jest. O nie. Czy on sobie... Aha, dobra, on poleciał. Ciekawe, co on sobie tak teraz myśli.
Ciekawe, czy coś napisze, czy nam coś da.
Nic nie pisze, nie?
No nie. Pozdrawiam Biedronka, jak to oglądasz. Wątpię, że to oglądasz, ale pozdrawiam.
Petres?
Co?
Nie wiem, on, on, on nic nie pisze.
Ma na nas wyrąbane najwyraźniej. Dobra, idziemy do kolejnych, bo helper... My chyba helpera nie obchodzimy z tego, co wychodzi.
Eee...
Dobra, to kogo teraz? Kto teraz?
Możemy tą Alex, tylko że ona jest z kimś. Jest, nie, tam był Steve'ek. Steve'ek sobie poszedł. Dobra, dawaj Alex.
Ciu, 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 ciu.
On nie wie, co się dzieje. Super, poszedł sobie, nie?
Poszedł, poszedł. Dobra. Szukamy kolejnych y, człeków.
Okej.
Wiesz co, chodź na skup. Tam, tam na pewno ktoś będzie na skupie. Chodź. Idziesz na skup?
Okay. Idę.
Dobra. I teraz jak ktoś tu przyjdzie, to od razu go okładamy.
Okej.
Nawet napiszę.
Jak ktoś przyjdzie, to od razu go okładamy. Bez litości.
O, równe cztery staki. Tak w ogóle mam pytanie.
O! Przyszedł, przyszedł, przyszedł.
Anula cebula.
Cebula!
Ale nic nie... A, tak się patrzy.
Niu.
On tylko chce sobie sprzedać bruk. A nie, on nawet nie sprzedaje, on tylko... Nie mam śnieżek, Petres.
Um. Wracaj tu.
Chodź tu.
Dobra.
Ja może dam mu cia... A, on sobie poszedł.
Dobra, przerwa, problemy techniczne, skończyły nam się śnieżki.
Tak.
Jesteśmy teraz na, jesteśmy teraz na targu i mamy tu jakiegoś ziomeczka. Poczekamy, poczekamy sobie, aż ten skończy. To jest Maruzia.
I nie wiem jak to, ale ja nie mogę rzucać. Nie mogę, nie mogę niego rzucać. Tam jest Steve'ek.
A, a to jest Ninesik.
Bez.
Tu
Rzucajmy w ten Alex.
przypadkiem kupiłem ten, glinę, ale nieważne. Dobra. Czasem mi się zdarza, dwadzieścia dolarów to nie są duże koszty.
Nie!
Ty, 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 Steve'ek, Steve'ek, idź stąd.
Petres. Petres.
Co?
Przez przypadek kliknąłem na czyjś targ i... Na które idziemy piętro?
Pierwsze.
Okej.
Dobra. Tu na sto procent musi być jakaś ofiara. A ja wla- wlazłem jeszcze na drugie.
Na drugie? To mam iść do ciebie, czy...
No, idź na drugie. Aczkolwiek tutaj nikogo nie widzę.
Okej.
Hmm. Ty, a może po prostu na spawn pójdziemy?
Dobra, chodźmy na spawn. Możemy rzucać tego S V, podawaj. O nie, on poszedł.
Poszedł.
Tak, proszę rzucamy do randomowych ludzi.
Nie, do tej! Ona ucieka!
Nie ma! Balon Gear. Ciekawe kiedy ktoś, ciekawe, kiedy ktoś coś napisze, o co chodzi.
Wracaj tu! Nie, nie, nie. W tego też rzucam.
Chodź tu, no.
Okej, sprawdzę sobie to.
Ucieka! To teraz, em, co ty na to, abyśmy poszli na P V P?
Okej, tylko zdejmę set.
Wiem, że śnieżki nic nie zadają, ale...
Tak dla właśnie dla beki.
No, co gdyby takie dwa nubki poszły po prostu i śnieżkami rzucały w człeków na P V P? I co se takie pomyślą?
Dobra, ja zdejmę set. I w sumie... Ojej, poczekaj. Ja pójdę szybko na moją działkę i odłożę inne rzeczy, na przykład ja...
Dobra, czyli znowu musi być cięcie. No ja w to nie wierzę. Dobra, Spiks. Co masz do powiedzenia na to, co tu teraz będzie?
E, beczka.
No, szczególnie, że śnie- śnieżki nic nie zadają, a, ale...
A tam jest ostra klepa, nie?
Aż...
Dobra, wbijamy.
O nie, jest na niewidce, jest na niewidce, jest na niewidce ktoś.
Ja już dostaję.
Goni mnie, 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 goni mnie.
Żelazny miecz. Rok dwa tysiące trzy, ja zginąłem z tymi wszystkimi śnieżkami.
Goni. Goni mnie! Goni mnie! Za chwilę będzie miał przerąbane.
<laughs> Dobra.
No dobra, idziemy po kolejne śnieżki, bo naprawdę...
Zrób znowu cięcie.
No, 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 no co mogę powiedzieć, no z- zawsze musimy zginąć.
No.
A teraz przerwa techniczna. Idziemy!
Jadymy.
Szybko! Za, na most, na most, na most! O nie! Są! Goń, goni mnie jakiś typ pewnie.
Oh no.
No, oh no, oh no, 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 no. Ała.
Ja sobie tylko rzucam śnieżkami, a ci już mnie zabijają. Ojoj, cenzura! Okej, może walczyć jakieś cheaty?
Dobra, lecimy znowu! Ostra klepa! Nium, nium. Za, na most, na most, na most, na most, na most. Musimy się chwilę...
O nie! Ten chłop na niewidce.
Musimy się... O nie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie. Goni mnie jakiś cymbał, goni mnie. Goni mnie ktoś, o nie, goni mnie. Goni mnie, goni mnie. Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie jakiś dzban, goni mnie już, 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 już.
Nie też! Nie goni jakiś dog, dog, nie. Goni mnie jakiś S V, o nie.
Gonią mnie, chcą mnie zatłuc chyba najprawdopodobniej.
Nie. Ja też pół serca leżę.
Gonią mnie, są chyba blisko mnie, o nie. Ale ja się wokalistą stałem normalnie. Pamiętaj, że w razie co mamy miecze i w, w nagłej klepie możemy ich używać!
No ja słyszałem.
Czy ja coś mówiłem?
Dobra, póki nie wyczerpiemy wszystkich śnieżek, to się nie poddajemy. Jedziemy po kolejne. Ech. Dobra. Ciamciole! Nium. Lecę, bo chcę. Lecę, bo życie jest złe.
Robię z tym jakiś P V P na, ra- na łapki chyba.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Bo
Help, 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 help. Goni mnie ktoś, goni mnie ktoś. Help, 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 help. Zium, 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 zium.
też ktoś goni. Mnie też ktoś goni.
Okej, tego chyba nie przeżyłem.
Nie goni mnie, nie goni mnie, nie goni.
Jak ja się cieszę, że ja nie mam levela. To jest chyba jedyna dobra ten rzecz. Dobra. Musimy robić to znowu. Teraz!
Za śnieżki!
Most, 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 most. Nium.
Ej, bo ja się klepię o śnieżki, nie? O nie! Nie ma! Znowu mi zabrał, on ma hover chyba. Zgłaszajmy. Nie, dobra, nie.
O nie. A ja nie wziąłem miecza! Jeszcze gorzej! Help! Pomocy! Pomóżcie mnie!
Oh no.
O nie! Zaszedł mnie! O nie, najgorzej, najgorzej, najgorzej. Najgorzej, pomóżcie mi!
Ja bym ci chętnie pomógł, gdyby nie to, że nie mam czym walczyć. Jak krzyż tam czat.
Pomocy!
Nie, tam krzyż tam czat.
Goni mnie! Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie!
A radzisz sobie tam jakoś?
Powie- zapytaj się akurat wtedy, kiedy zginąłem. Fajnie.
Świetnie, nie?
Dobra.
Dobra.
Wydaje mi się, że ten, że to w tym odcinku to by było na tyle.
Nie.
Ze mną był Spiks. Jego kanał macie w opisie. Możecie zasubskrybować jego kanał, jak i mój kanał, zostawić łapkę w górę, jeśli chcecie więcej filmów ze Spiksem. No i cóż, trzymajcie się. Eluwina.
Aura.